Zmieniliśmy nasze stanowisko, ponieważ w tej chwili zaczyna się drugi etap Dębnowskiego Pucharu Polski w triatlonie. Zawodnicy, którzy wyszli z wody, muszą przebiec około pięciuset metrów i przesiadają się na rowery. Drodzy Państwo, jest to niezwykle trudne, dlatego że podczas pływania pracują zupełnie inne mięśnie, zupełnie inne grupy mięśni niż podczas jazdy na rowerze. I my teraz filmujemy dla Państwa tą właśnie zmianę z wody na rowery.
Biegniemy, biegniemy z rowerkiem! Biegniemy! Aż do linii! Za linią siadamy! Dawaj, dawaj, dawaj!
Grają, jak to nazywamy, muzykę przyjazną dla otoczenia. Wydaje mi sobie tylko składa, że takie koncerty akurat w takim spotkaniu nie powinny powodować konfliktów, zwłaszcza w odniesieniu do mieszkańców, formą pejzażu pacjentów, a podejrzewam, że większość przypadków ich.